Dzień dobry, zapraszam na lekcję dotyczącą pieśni Jana Kochanowskiego o spustoszeniu Podola. Ma ona charakter patriotyczny, polityczny, dotyczy tej sytuacji w historii Polski, która nazwana jest Bezkrólewiem i miała miejsce w momencie, gdy Henryk Walezjusz uciekł z naszego kraju. Polaków pozbawionych króla poeta porównuje do stada bezbronnych owiec, na które napadają wilki. Tymi wilkami są Tatarzy, którzy porywają córy szlacheckie na pohańbienie. Nikt nie staje w ich obronie, ponieważ Polacy zajęci są biesiadami i zbytkami. Na to przeznaczają swoje pieniądze, a powinni przeznaczyć na zbrojenie po to, by wojsko było w stanie obronić swoich obywateli przed najeźdźcami. Na koniec poeta wypowiada słynne słowa: cieszy mnie ten rym, Polak mądr po szkodzie, lecz jeśli i z tego prawda nas zbodzie, nową przypowieść Polak sobie kupi, że i przed szkodą, i po szkodzie głupi. Warto zapoznać się z twórczością Jana Kochanowskiego. Dziękuję za uwagę. Zapraszam na następne lekcje.